To co może, Dawid, najpierw ja zadam pytanie. Celem wprowadzenia, bo już niektórzy ludzie znają Cię z wykopu i z filmiku, którym zrobiłeś już wcześniej zamieszanie. No ale celem wprowadzenia opowiedz, w jakiej jesteś w tej chwili sytuacji, jak to wygląda.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu. Mam na imię Dawid. Tak jak już tutaj prowadzący wspomniał, niektórzy z Was pewnie mieli przyjemność za-, zapoznać się z moją sytuacją, niezależnie czy tego chcieli, czy nie, ze względu na wydźwięk, jaki wywołały materiały poprzednio umieszczone na Wykopie i na YouTubie. Bardzo dziękuję za ten wydźwięk, on uratował moją sytuację i, i w zasadzie przyczynił się do dalszych sukcesów krok po kroku. Moja sytuacja dla tych, którzy nie wiedzą, wygląda tak, że któregoś dnia dostałem nakaz zapłaty sądowy na sześćset tysięcy złotych po przegranej zaocznej sprawie sądowej, o której nawet nie byłem przez wymiar sprawiedliwości poinformowany. Nakaz zapłaty na sześćset tysięcy na człowieka mm, opierał się o księgi wieczyste banku, zatem o wewnętrzne dokumenty banku, które mogły być dowolnie preparowane, nigdy nie były podpisywane przeze mnie na żadnych dokumentów, nie było mojego podpisu i na tej podstawie wymiar sprawiedliwości, polski sąd wydał wyrok na osobę cywilną na sześćset tysięcy. Żeby Państwu uzmysłowić skalę problemu, z jakim z dnia na dzień się spotkałem, poza poblokowaniem mnie wszędzie finansowym, zawodowym, emocjonalnym i psychicznym, żeby móc w ogóle odwołać się od tego nakazowego wyroku sądowego, w polskim prawie jest przewidziane, że należy wnieść pięć procent wartości, której spór dotyczy, czyli jak spreparowane dokumenty świadczyły o sześciuset tysiącach zadłużenia, to w polski sąd, żebym ja mógł powiedzieć, że słuchajcie, przecież nigdzie nie ma mojego podpisu i nic w moim życiu nie wskazuje, żebym wyłudził ten kredyt, wymagał ode mnie trzydziestu tysięcy wpłaty za złożenie niniejszego wyjaśnienia. Gdyby nie pomoc przyjaciół, prawników, bliskich mi osób, którym serdecznie z tego miejsca pragnę podziękować, nie udałoby mi się nigdy być tu, w tym miejscu teraz, w którym jestem i wygrać z tym Goliatem, jakim było P K O, a ja jestem przecież tylko Dawid.
Czyli co, mam rozumieć, że normalnie jak człowiek idzie do banku i chce pożyczyć jakąś dużą gotówkę, chociażby no nawet trzydzieści tysięcy, to musi złożyć trzydzieści czy pięćdziesiąt czy sto podpisów pod różnymi dokumentami. Twój podpis nie był potrzebny.
Mój podpis paradoksalnie nie był potrzebny. Jak na ironię jeszcze w momencie wyłudzania tego kredytu zmieniono wzory podpisów w dokumentacji bankowej, także podłożono nowe. Niczyich w strukturach banku podejrzeń to nie wzbudziło. Kółko wzajemnej adoracji w oddziale P K O Banku Polskiego, wspólnych zainteresowań, również zresztą seksualnych. Jeżeli P K O mnie do tego zmusi, to o tym też nagramy materiał. Mam bardzo dużą wiedzę o brudzie w strukturach tego banku. No i między innymi o tym właśnie, w jak prosty sposób, bez czyichś podpisów, na własnym przykładzie mogę Wam opowiedzieć, wyłudzić trzysta tysięcy z odsetkami sześćset i zmarnować komuś prawie dziesięć lat życia, rozbić mu rodzinę, dom.
Czyli co? Czyli mam rozumieć, że sytuacja wygląda tak, że y, jeśli y, ktoś pracuje w banku, to ma duże pole do, do, do robienia nadużyć, do, do, do robienia takich przestępstw i potem bank za to nie odpowiada, to jak to wygląda prawnie z ich strony i czy w ogóle doczekałeś się jakichkolwiek, nie wiem, przeprosin albo w ogóle prób rozmów, negocjacji na jakimś tam w miarę wysokim szczeblu, żeby ktoś cię zapytał albo ci chociażby przedstawił te dokumenty kredytowe tobie?
Sama instytucja banku jest to instytucja wysokiego zaufania publicznego, w związku z tym, żeby otworzyć bank, trzeba mm, okazać się procedurami i zapleczem, które jak gdyby stawia cię w dobrym świetle jako taką instytucję. Zatem też bank ponosi dużo większą niż inne podmioty yy, odpowiedzialność. Jak wyglądała zatem odpowiedzialność ze strony P K O, pytasz? P K O, podejmując wiedzę i widząc mój wniosek, a w zasadzie moje odwołanie od ich wniosku i nakazu zapłaty sześciuset tysięcy bezpodstawnego, założyło mi sprawę na drodze cywilnej, aby w ten sposób wymusić na mnie jak gdyby odpowiedzialność, nieważne czy zawinioną, czy niezawinioną za niniejsze wyłudzenie. Nie liczyło się od samego początku dla P K O to, kto wziął i wyłudził niniejsze środki, tylko liczył się kozioł ofiarny, czego uparcie udowadniają do dnia dzisiejszego. Dlaczego? Dlatego, że na dzień dzisiejszy, mimo że wyroki na obu sprawcach wyłudzenia już się uprawomocniły, ja nadal mam widoczne na swoim koncie zadłużenie ponad trzysta tysięcy złotych. Nadal nie dostałem żadnych przeprosin od banku, nie dostałem żadnej propozycji zadośćuczynienia, nie dostałem też propozycji odszkodowania, ani odpowiedzi póki co na wysłany kilka miesięcy temu sądowy już, ale jeszcze polubowny, wzywający do negocjacji pozew. W związku z tym P K O najpierw mnie gnoiło, nie mając wiedzy, że to nie ja wziąłem kredyt, potem już mając wiedzę, że to nie ja wziąłem kredyt, mnie gnoiło, a teraz jestem nadal przez nich gnojony, bo uważam za bardzo duże oszczerstwo wobec mojej osoby, że nadal na moich danych figuruje to zadłużenie. No i cóż, no i nie widzą chyba ze swojej strony żadnej winy. W związku z tym teraz my, drodzy Państwo, i ja z Waszą pomocą zajmę się tym, aby im tą winę wskazać. Tak jak wcześniej zmusiliśmy wymiar sprawiedliwości, wytykając mu jego błędy do działania, a nie udawania, jak mówiłem, że działa. Teraz pora na P K O. P K O w momencie, w którym już dysponowało wiedzą i uprawomocnionym jednym z wyroków na sprawcy, który z ramienia P K O akurat był, na próbę mojego ostrzegania w internecie ludzi o tym, z jakim niebezpieczeństwem wiążą się zaniedbania w procedurach wewnętrznych tego banku, postanowił za pomocą jednego ze swoich trolli internetowych grozić mi odpowiedzialnością karną, cywilną i finansową za to, że jestem w poczuciu wobec innych osób obowiązku, żeby poinformować ich o tym, z jaką sytuacją się spotkałem i że ich to również może spotkać. Zatem spotkałem się nie tylko z brakiem przeprosin, empatii czy ludzkich odruchów ze strony banku, już nie mówię o odszkodowaniu, zadośćuczynieniu czy w mediach masowego przekazu, jakichś przeprosinach, tylko z atakiem ich, z ich strony przez ich trolla internetowego, że oni mi jeszcze pokażą.
A powiedz mi, co w takim razie ze sprawcami, z, z, z pracownicą banku i, i, i tymi osobami, które były odpowiedzialne za, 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 za tą oszustwo?
I tu, drodzy Państwo, przechodzimy do uwielbianego prze-, przeze mnie wymiaru sprawiedliwości, o którym jeszcze dzisiaj w późniejszych momentach troszeczkę sobie porozmawiamy. Wyobraźcie sobie, że sprawcy, którzy preparowali dokumenty, kłamali, składali fałszywe zeznania na sprawach sądowych i tak dalej, i tak dalej, a przede wszystkim wyłudzili sześćset tysięcy złotych z odsetkami, dostali zawiasy. Ja nie wiem, to jest jakiś paradoks w tym kraju, że so-, sąsiad kolegi kradnie dwa rowery i siedzi cztery lata. Koleżanka moja na infolinii trzy tygodnie pracowała, sklep okazał się internetowo oszustwem, siedzi trzy miesiące, do tego też jeszcze wrócimy.
Tak.
A tu wyłudzają sześćset tysięcy, kłamią w żywe oczy, dziesięć razy na sprawach sądowych zmieniają zeznania i nawet sąd, mając przecież wiedzę w tym wypadku o wsze-, o przestępstwie, o składaniu fałszywych zeznań, powinien podjąć z urzędu postępowanie, nic się nie dzieje. Sprawcy śmieją się wręcz, dostają, e, mały wyrok. Mało tego, w apelacji są jeszcze uniewinnieni od pokrycia wobec banku szkód, na które bank narazili. W związku z tym uważam, że to jest jakaś kpina, to jest jakiś żart, nie mieści mi się w głowie, ale nie mam już siły walczyć i mścić się na sprawcach, pociągnę ich do odpowiedzialności ze stopy cywilnej i pociągnę, a w zasadzie już to się dzieje, do, czym, do czego zaraz przejdziemy, bank do odpowiedzialności też na stopie cywilnej za krzywdy, których doznałem ja, moja rodzina i również moi bliscy, moi przyjaciele, którzy musieli mnie w tych chwilach depresji podnosić z dna kilka razy i, i, i ratować mi życie. Koniec.
No dobrze, no ale teraz jakby wina jest bezsprzeczna, prawda? Już wiadomo, w tym momencie bank i, i sąd i wszyscy w zasadzie wiemy, po czyjej stronie leży wina. No a teraz jakby jest chyba pora na to, żebyś ty dostał jakąś rekompensatę, skoro, skoro to już jest jakby jasne. I co się dzieje w tej sprawie?
Pozwoliłem sobie po uprawomocnieniu się wyroku na pracownicy banku złożyć pozew o zawezwanie sądowe do negocjacji z bankiem na temat tego, jak będzie wyglądać teraz odszkodowanie, zadośćuczynienie i rekompensata sytuacji, w którą mnie wpakowała ich pracownica, czyli w którą wpakował mnie, nazywajmy rzeczy po imieniu, bank. Bank tutaj będzie zapewne w jakiś głupi sposób gra, grał na czas, pewnie w wywiadach telewizyjnych będzie robił wam pranie mózgu, opowiadając, że to winna jest pracownica, że przecież nie oni, że cesjują teraz na nią odpowiedzialność i tak dalej, i tak dalej. Pragnę wam, drodzy Państwo, od razu uzmysłowić, że to nie ich pracownica wysyła, wysyłała mi wezwania do zapłaty.
Skoro to wina ich pracownicy, to czemu P K O wysyłało mi ich dział windykacji wezwania do zapłaty, straszył mnie komornikami i zrujnował mi na prawie dziesięć lat życie? Skoro to wina ich pracownicy, to chyba powinienem od niej dostawać takie wezwania. Dostawałem od banku, zatem bezsprzeczna jest wina banku. Mało tego, ich kurestwo w późniejszym postępowaniu, gnojenie kozła ofiarnego i to, że do tego momentu nikt nie raczył z zarządu P K O powiedzieć zwykłego przepraszam, zmusił mnie do tego, że na drodze cywilnej wystąpiłem o odszkodowanie. Proszę Was, drodzy widzowie, o wsparcie, o nagłaśnianie tej sprawy, linkowanie. Drogich hejterów proszę dalej o jazdę ze mną, to mnie tylko wzmacnia i mobilizuje do bycia twardszym, także chuj Wam w dupę, a ci, którzy są po mojej stronie, po prostu niech robią to, co robili przy poprzednich materiałach. Zróbmy burdel. Ruszyliśmy wtedy dupę wymiarowi sprawiedliwości. W rok prokuratura po Waszych działaniach na wykopie, YouTubie i te telewizyjnych materiałach zrobiła więcej niż przez kilka lat wcześniej. W związku z tym da się, trzeba po prostu działać i, i teraz walczyć o to, żeby bank poniósł odpowiedzialność, co uchroni pewnie w przyszłości niejedną niewinną osobę przed błędami tego banku.
Co robiłeś przez te wszystkie lata i co robisz teraz? Yy, Jakby trudno było ci się na pewno odnaleźć, yy, będąc wszędzie poblokowany, mając poblokowane konta,
No tak, to, to nie jest łatwe, to o czym mówisz.
ale
Spotkałem się naprawdę z, ze spiętrzeniem dodatkowych problemów w życiu względem takiej linii normalnego człowieka, ale przekuwam to w sukces, drogi przyjacielu. Ilość spraw sądowych, przez które przeszedłem, ilość zagadnień, prawniczych dokumentów, przez które przebrnąłem, spowodowała, że na outsourcingu wraz z przyjacielem otworzyliśmy taką mobilną kancelarię prawniczą. Zajmujemy się głównie pomocą ludziom w trudnej sytuacji finansowej, modną w tej chwili upadłością konsumencką. To wszystko powoduje, że czuję, że przekuwam te siedem lat nieszczęść teraz w swój i mam nadzieję też bliskiego mi przyjaciela sukces. Zachęcam Was, drodzy widzowie, do tego, aby gdy ktoś z Was lub ktoś z Waszych bliskich wpadnie w tarapaty finansowe, skontaktować się z nami, skonsultować. Jak nikt przeszedłem na własnej skórze to, co wy czujecie. Uwierzcie mi, obracałem się za siebie wielokrotnie, czy dzisiaj mi zabiorą samochód, którym jadę, czy jutro. I, i wiem, jak czuje się człowiek zaszczuty pismami od komornika, człowiek, który boi się rano wstać, którego boli brzuch, który nie widzi szansy na jakiekolwiek perspektywy polepszenia swojej sytuacji w życiu. Ja to wiem, rozumiecie? Jestem w stanie wam pomóc z każdym skurwiałym komornikiem, z każdym wierzycielem skupującym długi, z każdą osobą, która chociaż trochę naruszy waszą nietykalność, którą gwarantują wam wasze prawa, a ja jestem od tego z przyjacielem, żeby to wyegzekwować, a w majestacie prawa jeszcze możemy też pomóc wam na przykład z pełnym oddłużeniem przy upadłości konsumenckiej. Zapraszam, jesteśmy naprawdę coraz lepsi w tym, co robimy.
Teraz takie małe postscriptum odnośnie mm, rzeczy, o których wspominałem w materiale, to jest kolejnych kontrowersji wokół działań wymiaru sprawiedliwości. Będę miał dla Was ciekawostki dotyczące między innymi prokuratora z Nowego Miasta Lubawskiego i jego zaniedbań w jednym z postępowań, a potem jego spierdolenia i zostawienia tonącego kretku w postaci wycofania się z wprowadzenia sprawy po tym, jak najpierw je trzy miesiące partaczył, nie potrafiąc zagwarantować podstawowych praw obywatelowi, za którego opowiada, nawet gdy ten jest tymczasowo zatrzymany. Pamiętajcie, drodzy Państwo, że te prawa, o których ja będę mówił, czy do których oponuję w swoich materiałach, to są to prawa wynikające z tego, że zarówno sta- władza ustawodawcza, jak i władza wykonawcza ma obowiązek nie tylko pilnować, abyście przestrzegali prawa, które was obowiązują, ale aby były przestrzegane też wasze prawa. To jest w zakresie ich obowiązków. Zakichanym obowiązkiem prowadzącego postępowanie prokuratora jest to, aby dopełnił praw i obowiązków wobec osób, za które odpowiada jako funkcjonariusz publiczny. Trzeba być pozbawionym empatii gnojem, żeby tego nie rozumieć, i partaczem zawodowym, żeby nie przestrzegać tego w pracy. Subskrybujcie, oglądajcie. Zaczynam żyć, będzie coraz więcej, coraz głośniej.